Dawaj. Ale ja się boję, jak to się zerwie, to co? Oj, to nie ci nie zerwie, zerwie się Na armat nie lecę, jo? Ja? No a ty pierwszy. A jak ja przelecę chodzi i przelecisz za mną? No ja? nie lecę, nie ma chuj. Dobra dawaj, kurwa. A nie masz ciemiania. No nie, czekaj. To lecę. Ale kurwa, fajnie. A teraz ty jeszcze. Zajebałeś teraz po zajebałeś. Tera popo, Dawaj, jak ja przeleciałem to i ty przeleci. Ja się boję. Dawaj. To ja się boję. Dawaj, dobra. Ja. Wyciągnąłeś wszystko z kieszeni? No, ja, no się boję. Myślisz to, że się nie wie? Nie, nie wiebi no, się, co ty? Nogi podkurz, to będzie dobrze. No? Tak jak ja nogi podkurć.